Witajcie, tutaj Ewa. Dzisiaj chcę Wam pokazać, jak wygląda najczęściej moje śniadanie. Zazwyczaj jest to koktajl zielony. Zielony dlatego, że dodaję do niego zawsze jakieś zielone warzywa. Najczęściej jest to szpinak, ponieważ nie zmienia on za bardzo smaku koktajlu. No i można się cieszyć smacznym i zdrowym koktajlem bardzo szybko, bo jest to <laughs> szybsze śniadanie niż na przykład gotowanie jakichś płatków na mleku. No i dużo zdrowsze. Tak jak zapewne wiecie, albo <laughs> może kiedyś słyszeliście, że zielone warzywa są to jedne z najzdrowszych i najbardziej odżywczych pokarmów na ziemi. Alkalizują nasze ciało, a większość pokarmów obecnie dostępnych i serwowanych nam jest zazwyczaj zakwaszających, czyli one odkwaszają, przywracają nam tą równowagę ciała. Dodatkowo mają mnóstwo minerałów, które nam są niezbędne. Potas, wapno, tak, potas do stawów, do wszystkiego, dla osób trenujących, magnez. Dodatkowo są naładowane antyoksydantami, zmniejszają ryzyko wszystkich chorób cywilizacyjnych. No to pokażę Wam teraz składniki i miłego oglądania.
Będzie nam potrzebne jeden banan, dwa duże jabłka lub trzy małe, ja zazwyczaj używam rubinów, jedna marchewka, garść szpinaku, solidna garść lub nawet dwie owoców sezonowych. Teraz są to truskawki, w zimie mrożone owoce, a czasami nie dodaję żadnych owoców. Ponadto dokładam jeszcze po dwie czubate łyżeczki nasion lnu i konopi siewnej i po jednej łyżeczce miodu i witaminy C oraz jedną szklankę wody. Marchewkę kroję, jabłka przekrojam na 4, wycinam tylko ogonek i miejsce po kwiatach. Pestki zostawiam, aby czerpać więcej składników odżywczych. Jeśli macie słabszy blender, musicie pestki wyciąć. Najpierw wkładam miękkie składniki, czyli truskawki, banana, dalej marchewkę, jabłka i wodę. Chwilę miksuję, dodaję resztę składników, to co się nie zmieściło, szpinak, nasiona, miód i witaminę C. Miksuję do gładkości. No i to na tyle. Mam nadzieję, że koktajl będzie Wam smakować. Zachęcam do subskrypcji. Jeśli Wam się podobało, to proszę o kciuk w górę. Do zobaczenia przy następnym filmie.